Cześć, siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Przyszła wiosna, e, więc wróciliśmy do garażu. Na początek takie dwa krótkie ogłoszenia. Z tego względu mam mało czasu, żeby teraz e, nagrywać dla Was filmy. Na pewno nie będą nagrywane z taką częstotliwością jak wcześniej. E, Nawet teraz ostatnio dwa tygodnie nic nie nagrywałem, bo zwyczajnie mamy roboty potąd i no nie mam, nie mam zwyczajnie aż tyle czasu, żeby nagrywać, więc y, dlatego na pewno filmy będą rzadziej nagrywane. Y, Drugie ogłoszenie, obiecałem Wam ten film, y, gdzie robię żywicę epoksydową y, na posadzce w garażu, ale zwyczajnie została mi tam do położenia ostatnia warstwa, a nie mam kiedy tego zrobić ze względu na ten garaż. Więc jak będę miał chwilę, to po prostu tą ostatnią warstwę położę. Wtedy muszę to po prostu nagrać, żeby film miał ciągłość. Zmontuję film i wtedy wrzucę. A dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, jak nasi rządzący, nie tylko nasi, bo również europejscy, robią nas, ludzi, zwyczajnie w konia. Jeżeli chodzi o ogrzewanie domów, coraz chcą po prostu, żebyśmy coraz więcej pieniędzy za to wszystko płacili i na siłę przechodzili na jakieś ekologiczne źródła ogrzewania. Kto mnie śledzi, to wie, że ja sam mam na przykład pompę ciepła w domu u siebie zamontowaną. Tak a propos, to jeszcze miesiąc, myślę, że cały kwiecień i zrobimy podsumowanie, ile ta pompa ciepła w pierwszym pełnym roku ogrzewania pobrała prądu i ile ja za to ogrzewanie zapłaciłem. Ale ja pompy ciepła nie założyłem dlatego, że nie wiem, chcę być eko ze względu na ekologię i tak dalej. Ja ją założyłem tylko i wyłącznie ze względu dla własnej wygody. E, dlatego, że nie mam nawet czasu i raz, a dwa, że mi się nie chce e, gdzieś jeździć po prostu, ścinać drzew, potem rąbać drewna, czy kupować peletu i tego peletu nosić, potem załadowywać kocioł, tak samo z węglem. Dodatkowo przy, przy węglu, no to wiecie, kurzy się strasznie i tak dalej, więc ja to zrobiłem tylko i wyłącznie ze względu na swoją wygodę, a nie ekologię. Kupiłem w sensie tą pompę ciepła za, i ją założyłem. No i teraz, słuchajcie, ostatnio czytałem, że normy peletu się zmieniają, muszą być teraz lepsze. Już nie kupicie peletu takiego niecertyfikowanego, chyba że gdzieś tam ktoś robi po cichu sobie nielegalnie, ale tak oficjalnie nie kupicie peletu, który nie spełnia danych norm. Ja tutaj teraz oczywiście o tych normach nie będę mówić, bo każdy sobie to może znaleźć w internecie, ale co za tym idzie, że te normy się zmieniły? No oczywiście za tym idzie cena. Skoro normy są lepsze, wyższe, no to i koszt produkcji automatycznie idzie do góry i się podnosi. No więc pelet już względem grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego mamy końcówkę marca, czyli po trzech miesiącach on już drożeje o dwieście trzysta złotych na tonie. Czytałem, że można kupić tam za tysiąc dwieście złotych teraz tonę peletu. Nie wiem, u nas ceny są w granicach, tak zaczynają się bliżej tysiąc pięćset, tysiąc czterysta, tysiąc pięćset. Teraz tam, gdzie ja mieszkałem wcześniej, tam, gdzie rodzice mieszkają, oni właśnie w ostatnich dniach wymienili, wymieniali piec na pelet i z tego, co kojarzę, to kupowali tonę węgla, tonę węgla, tonę peletu za tysiąc pięćset złotych. Co więcej, coraz więcej ludzi się decyduje właśnie na piec na pelet. Nawet w programie Czyste Powietrze jest on teraz najczęściej wybieranym źródłem ogrzewania, bo jeszcze do niedawna było, były to pompy ciepła, a teraz ludzie właśnie najchętniej decydują się na ten pelet. No więc co trzeba zrobić? Trzeba podnieść normy jakości, żeby było to droższe. Chociaż no teoretycznie to jest uważane za paliwo ekologiczne. No i na przykład moi sąsiedzi, po je, nie, po jednej stronie sąsiad ma pompę ciepła, ale dalej jeden dom, e, sąsiadka ma e, piec na pelet i obok też ma piec na pelet, więc no to ja nie wiem, nie czuję, że jako one tym palą, żeby gdzieś to w powietrzu się unosiło, po prostu nie jest to wyczuwalne, więc tak to wygląda, ale oczywiście to nie jest wszystko. Jak już wiecie lub nie wiecie, ja zresztą kiedyś o tym oglądałem, yy, nagrywałem odcinek, więc tutaj od razu yy, daję do niego odnośnik, jeżeli ktoś jest zainteresowany. Od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku będzie wchodził tak zwany E T S dwa, czyli system handlu emisjami w Unii Europejskiej. No a w skrócie to będzie po prostu kolejny podatek od ogrzewania i ten E T S dwa będzie właśnie dla gospodarstw domowych, bo E T S już jest od dwa tysiące piątego roku i jest dla różnych przedsiębiorstw, instytucji publicznych yy, i tak dalej. A konkretniej, yy, jeżeli ktoś ogrzewał właśnie dom yy, węglem albo gazem, to będzie ten podatek płacił z początkiem dwa tysiące dwudziestego siódmego roku. No bo ktoś mi kiedyś pisał, jak ja robiłem różne odcinki na temat pompy ciepła, to mi ktoś kiedyś pisał, no poczekaj, jak wejdzie E T S dwa, to dopiero będziesz płacił e, bardzo dużo za ogrzewanie pompą ciepła, bo prąd strasznie podrożeje. No właśnie przy tym E T S dwa e, podrożeje węgiel i gaz, bo będziecie płacić od tego podatek, e, a prąd no to już niekoniecznie, no bo właśnie ten system E T S, który jest już od dwa tysiące piątego roku, e, on odpowiada tak jakby za drożenie też między innymi prądu, bo ten podatek już od dawna między innymi elektrownie, które wytwarzają ten prąd, płacą za emisję dwutlenku węgla. No więc my, użytkownicy pomp ciepła, już od dawna ten podatek tak jakby płacimy razem z cenami prądu. Dlatego też między innymi prąd drożeje. Więc to ma właśnie uderzyć w ludzi, którzy ogrzewają swoje piece, swoje domy węglem i gazem. No jeszcze do niedawna gaz był super, eko i tak dalej. Dotowali zakładanie piecyków gazowych i tak dalej, namawiali na to, a teraz nagle, jak za pstryknięciem palca, okazuje się, że już gaz jest B, przestał być ekologiczny, bo ktoś to sobie tak po prostu wymyślił. Pamiętajcie, że zawsze nie wiadomo, o co chodzi, no to chodzi o pieniądze. Różni ludzie już policzyli, ile to będzie kosztować ten podatek i przeciętne takie gospodarstwo domowe, czyli to będzie uśredniona kwota. Ktoś policzył, że dla przeciętnej rodziny w Polsce to będzie tysiąc złotych rocznie dodatkowo w pierwszych trzech latach, bo ten podatek będzie stopniowo e, rósł w górę. Po prostu więcej będzie trzeba płacić za każdą tonę wyemitowanego dwutlenku węgla. I tak e, potem, po tych trzech latach, jak on zacznie rosnąć, to nawet to będzie dwa tysiące złotych rocznie dodatkowo dla każdej przeciętnej takiej rodziny, wiadomo, dla jednego więcej, dla drugiego mniej, e, mieszkającej w Polsce.
E, no więc, e, dosyć spora kwota dojdzie dla tych, którzy ogrzewają się gazem lub węglem. Tak nas unijni eurokraci załatwili. Dodatkowo, słuchajcie, e, pakiet Fit for fifty-five, którzy, która jakiś czas temu wprowadziła też Unia Europejska. On jeszcze, chociaż nie, on już w zasadzie obowiązuje, bo między innymi w tym pakiecie nie można doto-, dotować już piecyków na gaz od tego roku dwa tysiące dwudziestego piątego, jest taki zapis. E, no i tam, e, też są takie zapisy. O tym pakiecie było głośno, ja też już nagrywałem o tym filmiki, teraz to, e, gdzieś tam trochę ucichło. E, od dwa tysiące trzydziestego roku kotły na, e, węgiel, piecyki na gaz, e, zostaną wycofane. Nie będzie ich można, e, zakładać w domach, a w nowo budowanych domach już od dwa tysiące dwudziestego ósmego roku, czyli za trzy lata, już sobie w domu nie założycie. Jak wybudujecie dom nowy od podstaw, to nie założycie sobie w nim, e, pieca na, e, węgiel lub, e, nie podłączycie sobie gazu. A, ale, yy, słuchajcie, no jak ktoś wcześniej to założy, no to będzie mógł go oczywiście z tego korzystać, dopóki mu się, e, na przykład taki piec, e, nie zepsuje i nie będzie go musiał wymienić. Albo, a w zasadzie, e, nie albo, tylko do dwa tysiące czterdziestego roku będzie miał, e, tylko, e, taką możliwość, bo od dwa tysiące czterdziestego roku ten pakiet Fit for fifty-five wprowadza zakaz używania, e, pieców na węgiel i piecyków na gaz. Nie będziecie mogli już paliwami kopalnianymi, kopalnymi, chyba tak to się mówi, kopalnymi bardziej, albo kopalnianymi, mniejsza z tym, nie wiem, może jedna i druga forma jest poprawna. E, nie będziecie mogli po prostu, e, ogrzewać swoich domów w ten sposób, węglem czy gazem. E, do dwa tysiące czterdziestego roku będzie to, e, zwyczajnie zakazane. Więc, e, czy tego chcecie, czy tego nie, ktoś wam, e, odgórnie narzuca, czym te swoje domy, e, będziecie ogrzewali. Dodatkowo jeszcze słuchajcie, jeżeli chodzi o kominki, no to często właśnie różne województwa mają różne ustawy antysmogowe i tak dalej, gdzie w, w niektórych okresach na przykład zabraniają palić w tych kominkach. Ja myślę, że docelowo prędzej czy później dojdzie do tego, że po prostu w kominkach e, w ogóle zabronią e, palić. Po prostu będzie zakaz używania kominków. Wszystko to do tego zmierza, No i powiem Wam tak, na chwilę obecną, no to po prostu najtańszym, zdecydowanie najtańszym źródłem ogrzewania to jest to, co sobie tutaj rośnie, e, czyli drzewo, a po ścięciu i po e, jakiejś tej obróbce to się oczywiście staje drewnem. Więc w tym momencie, jeżeli ktoś ma na przykład kawałek lasu, e, jest taki rodzaj drzewa, nie wiem, to nie wiem teraz w tym momencie, jak to się nazywa, ale to bardzo szybko rośnie to drzewo i właśnie ludzie wykorzystują to do, e, na opał po prostu sadzą te drzewa. E, to, to pola jakaś tam chyba to się nazywa. No nie będę strzelał, mniejsza z tym, ale właśnie to jest w tym momencie najtańsze źródło y, ogrzewania. Jak już w ogóle macie swój las i, i możecie pojechać sobie samemu to wszystko zrobić, no to, yy, no to zwyczajnie koszty są naprawdę niewielkie, tylko że trzeba przy tym się sporo narobić. Trzeba mieć na to czas i tak dalej. Ten czas też ktoś może na przykład wykorzystać w inny sposób na, zaro- na zarobienie pieniędzy albo w jakikolwiek inny sposób, więc no wszystko ma swoje plusy i minusy, ale to jest na pewno najtańszy w tym momencie sposób ogrzewania swojego domu. Dodatkowo, no myślę, że pompa ciepła też nie wypada póki co tak najgorzej. Po wprowadzaniu tych wszystkich podatków, zakazów i tak dalej, no to nie będzie to wcale takie głupie źródło ogrzewania, chyba że prąd wystrzeli do góry. Niby e, różni ludzie, którzy siedzą w branży, którzy się tym zajmują, mówią, że prąd powinien e, tam w okresie dwóch lat zacząć tanieć, bo będziemy mieli sporo tego prądu z odnawialnych źródeł e, energii, farmy wiatrowe są budowane i tak dalej. Do elektrowni atomowej to jeszcze sporo czasu minie, zanim ją w ogóle zaczną budować, potem otworzą, jeżeli w ogóle zaczną, bo wiecie, jak to u nas w kraju jest. Coś naobiecują, a potem to jest zaniechane. Ja to, w to, ja to powiem szczerze, że w to do końca nie wierzę, raczej prąd będzie e, drożał, tym bardziej, że po prostu jest, dąży się do tego, żeby wszystko było na ten prąd. E, I ogrzewanie jak, w jak największym stopniu, i samochody elektryczne, które ja uważam oczywiście póki co za porażkę. To jest technologia absolutnie niedopracowana. No i co? I, i w moim e, przypadku, jeżeli ja bym na przykład e, budował dom jeszcze raz, chociaż ja niedawno się pobudowałem, to bym na pewno też wybrał pompę ciepła, ale jeszcze póki co można Dobrym rozwiązaniem jest właśnie piec na pelet, bo ten pelet nie jest jakoś strasznie drogi. Nie słyszy się, żeby były na niego nakładane jakieś to podatki i tak dalej, ale to, że się nie słyszy, to nie znaczy, że będą. Wystarczy yy, na przykład to, co zrobili niedawno, czyli yy, no, podnieśli normy tego peletu i ceny już poszły w górę, ale póki co uważam, że też to jest rozsądna opcja, tym bardziej, że można zamontować taki ruszt. Nie wiem, czy to jest legalne, czy nielegalne. Montuje się dodatkowy ruszt i normalnie możecie tam palić sobie drzewem. I w zasadzie, jak dla mnie, to to są na dzień dzisiejszy najlepsze opcje. Więc to na tyle. Taki dzisiaj odcinek. Zwyczajnie uważam, że ludzie, którzy nami rządzą, chcą wymóc na nas w to czy inny sposób, żebyśmy właśnie zakładali te źródła energii, które to im się podoba, ją, a nie nam, więc węgiel, gaz zostają wygaszane, będą wycofywane. Myślę, że z czasem też pelet też przyjdzie na to czas. Nie mogą tak wszystko, wszystkiego na raz i drzewem też na pewno kiedyś przyjdzie do tego, że zabronią palić, a będziecie musieli korzystać z prądu, czy to przez pompę ciepła, czy to przez inne urządzenia. Ale moim zdaniem wszystko to do tego zmierza. Jesteśmy po prostu robieni w wała. Ktoś chce na tym e, zarobić, pewnie już zarabia, już się to komuś opłaca. Tak działa ten świat. Więc takie jest moje zdanie. To na tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam wszystkich. Cześć, do zobaczenia w następnych odcinkach. Mam nadzieję, że mi się uda e, dokończyć tą posadzkę z żywicy epoksydowej, podłogę z żywicy epoksydowej i będę mógł wstawić Wam ten film. Na razie, wszystkim dużo zdrówka, cześć.